Po polsku to będzie nareszcie koniec. Łacińską wersją nie będę was męczył. Świadectwa otrzymacie jutro. Dziś w gruncie rzeczy spotkaliśmy się po to, ażeby was uroczyście pożegnać, wyrazić swoje myśli z tym związane. Spędziliście w Gimnazjum trzydzieści trzy trzy lata. Tutaj w, w, w formie żartu dodam, że niektórzy nawet cztery. I niezależnie od tego, czy swoje świadectwo i swoje wyniki w nauce, czy wyniki testu uważacie za sukces, czy nie, czy to my, nauczyciele, jesteśmy przekonani, że zrobiliśmy wszystko, ażeby wam tą wiedzę do głowy wbić i ażeby wpływać pozytywnie na wasze wychowanie. No i przygotować was do dalszej edukacji, do, do której, jak wierzę, będziecie zmierzać. Jeśli chodzi o wyniki egzaminu gimnazjalnego, większość z was może je uznać za sukces, ale czy ktoś będzie zadowolony, czy nie, to już jest, że tak powiem, kwestia indywidualnej oceny. Znam przypadki, że wyniki przerosły najśmielsze oczekiwania. Znam takie, gdzie wszystko się, kolokwialnie mówiąc, przepraszam za słowo, rypło. No ale trudno, tak już jest. Wyposażeni w tą wiedzę gimnazjalną ruszacie dalej w świat i nalegam, proszę, doradzam, ażebyście edukowali się dalej, gdziekolwiek i jak, jakkolwiek, żebyście nie spoczęli na laurach, że człowiek no, musi się uczyć, jako że życie idzie naprzód i wy musicie za tym życiem nadążyć. I wtedy się przekonacie, że ta wiedza i te doświadczenia zdobyte w gimnazjum wam zaprocentują i tego wam serdecznie dziękuję za to, że w niektórych dosyć licznych przypadkach uczyliście się pilnie. No nie we wszystkich niestety. Natomiast podziękować chciałem wszystkim za to, że przez trzy lata tworzyliście życie szkoły. Braliście, braliście udział w, różno, w różnorakich imprezach, konkursach, zawodach, rozsławialiście imię szkoły. Jasne, że było to dla was przyjemnością, ale także było to zasłużoną, w cudzysłowie, chwałą dla szkoły.
Jeszcze raz dziękując, wszystkiego najlepszego życzę. Dziękuję bardzo.
Szkołą staraliśmy wywiązywać się sumiennie. I choć nie zawsze nam to wychodziło, to są wśród nas tacy, którzy mogą poszczycić się wspaniałymi osiągnięciami w nauce i zachowaniu. Zapraszamy wychowawców klas trzecich wraz z najlepszymi uczniami. Klasa trzecia A. Wychowawca pani Wioletta Sobczak. Najlepsi to Kacper Bohusz, Michał Chojnowski, Gabriela Gominiak, Matylda Kędzior, Sandra Klen, Erika Konieczyńska, Nadia Manicka, Joanna Sawicz, Zofia Szewczyk, Dagmara Gosiewicz i Nina Zdanowicz, Natalia Adamczyk i Krzysztof Dąbrowski. Klasy trzeciej C, panią Renatę Adrian-Cieślak. Najlepsi to Michał Troma, Wincenty Korobacz, Patrycja Urszulak, Adam Pieczyński, Eliza Przysiewska i Patrycja Wachowiak. Klasy trzeciej E, panią Anastazję Pawluk-Duczmal. Najlepsi to Adrianna Boińska i Karolina Jurga. Prosimy pana dyrektora o uhonorowanie tym tytułem uczennicy klasy trzeciej A, Zofii Szewczyk.
Gimnazjum trzydzieści trzy w Poznaniu, rok szkolny dwa tysiące piętnasty dwa tysiące szesnasty. Potrzymaj na chwilę, Romek. Taki materialny wymiar nagrody. Ja
Zanim rozdamy wyróżnienia dla najlepszych sportowców naszej szkoły, chcemy bardzo gorąco podziękować Wam wszystkim za trud, ciężką pracę i wolę walki. Dzięki Wam kolejny raz szkoła zdobyła czołowe miejsce wśród najbardziej usportowionych szkół w Poznaniu. Życzę Wam Aby sport towarzyszył Wam przez całe życie i wprawdzie nie każdy może bić rekordy świata, ale pamiętajcie, że każdy może uprawiać sport na miarę swoich możliwości.
Moi drodzy,
Została nam jeszcze najważniejsza nagroda. Tytuł sportowca szkoły otrzymuje uczennica, która wyróżniła się wyjątkowymi, wyjątkowymi osiągnięciami, zdobywając największą ilość medali na Mistrzostwach Miasta Poznania w ciągu trzech lat. Jest to Joanna Sawicz.
Tytuł sportowca roku dla Joanny Sawicz. Wygląda to taki oto. Na chwilę dam do potrzymania.
W imieniu tegorocznych absolwentów Gimnazjum numer trzydzieści trzy głos zabierze Nadia Manicka z klasy trzeciej A.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w tym ważnym dniu, pana dyrektora, całe grono pedagogiczne oraz innych pracowników szkoły i co najważniejsze, wszystkich trzecioklasistów. Po trzech latach ciężkiej pracy, wylanego potu i nawet nieprzespanych nocy udało się nam. Kończymy gimnazjum i żegnamy się z miejscem, w którym spędziliśmy więcej niż dwadzieścia jeden miesięcy przez całe trzy lata, co daje około sześćset trzydzieści dni, co przekłada się na ponad piętnaście tysięcy godzin. Wydaje się, że to mnóstwo czasu, ale jak dobrze wiemy, chwile mijają szybko. Jestem pewna, że każdy z Was pamięta tutaj swój pierwszy dzień, kiedy ze strachem w oczach i obawami przed tym, czy na pewno każdy Was zaakceptuje, polubi i czy odnajdziecie się w szkolnej społeczności, przekraczaliście mury naszej szkoły. Mimo wielu obaw oraz chwili słabości poradziliśmy sobie, zbudowaliśmy piękne wspomnienia i poznaliśmy ludzi, w których odnaleźliśmy bratnie dusze, dzięki którym czas w szkole, w miejscu przez wielu nazywanego więzieniem, nie był ciężki. Czuliśmy się wręcz przeciwnie niż za kratami, jak na miłym spotkaniu towarzyskim. Tak niedawno się spotkaliśmy, a już musimy się rozstać. Lecz to nie jest nasze ostateczne pożegnanie. Pamiętajmy, że jeżeli tylko zatęsknimy lub zapragniemy, zawsze możemy się spotkać i powspominać stare, dobre czasy. Nie smućmy się, bo wspomnienia nigdy nie umierają. W imieniu absolwentów pragnę podziękować wszystkim, którzy tworzą historię tej szkoły i którzy chcieli i starali się nam zapewnić miejsce dla nas przyjazne. Dziękuję również osobom, z którymi my, uczniowie, niejednokrotnie się zbieraliśmy, czyli nauczycielom, bo wbrew pozorom to oni przecież nas wspierali i to oni w nas wierzyli.
Kończąc gimnazjum, rozpoczynamy kolejny etap naszej historii, bo życie jest jak powieść, którą sami piszemy. Pamiętajmy, możemy być kimkolwiek tylko zapragniemy. Spełniajmy swoje marzenia, nie poddawajmy się, twórzmy wspomnienia, cieszmy się każdą drobnostką. Bądźmy dobrymi ludźmi i zawsze myślmy rozsądnie. Żyjmy szczęśliwie, tak że kiedy dotrzemy do mety, będziemy czuli się spełnieni. W naszym życiu wiele razy będziemy musieli rozstawać się z czymś, ale nie zapominajmy, że najbardziej bolesny jest brak pożegnania. Więc kiedy będziemy opuszczać teren naszego gimnazjum, zatrzymajmy się na chwilę, odwróćmy się w stronę szkoły, spójrzmy na nią jeszcze raz, przypomnijmy sobie najlepszą chwilę, jakiej tutaj doświadczyliśmy, a wszystkie złe niech pójdą w niepamięć. I idźmy z głową wysoko uniesioną w stronę marzeń i przyszłości, która nas czeka.